W trzecim rozdziale Apokalipsy przesłanie Chrystusa to nie tylko ostrzeżenie, to ultimatum. Masz imię, że żyjesz, a jesteś umarły. Tymi słowami Jezus konfrontuje się z Sardes. Mieli reputację, tytuły, historię, ale na niebie zgasili. Chrystus wzywa ich do pokuty, do przebudzenia, zanim przyjdzie jak złodziej, niespodziewanie, cicho i niszczycielsko, ale nawet tam pozostały resztki, niewielu, którzy nie splamili swoich szat, tym obiecuje On chodzić w bieli. Filadelfia, miasto braterskiej miłości, mała moc, wielka wierność. Jezus mówi: oto postawiłem przed tobą drzwi otwarte, których nikt nie może zamknąć. Nie siłą, lecz wytrwałością. Nie sławą, lecz wiarą. Filadelfia będzie ustrzeżona od godziny próby.